Siema widzowie, z tej strony Oskar i dzisiaj będzie, będzie part dwa z UDAJE Kaktusa w Brookhaven part dwa. Zaczynajmy. Na, moje narzędzia to są to i to. I szybko idziemy do pierwszego domu, jaki jest chyba youtuberski. Tak mi się wydaje. Taki. Szybko tam idziemy, pójdziemy, no tak, youtuberski. Ciekawe, czy ktoś jest w domu. Otwarte drzwi. Jeszcze takiego czegoś nie widziałem. Ale tu nikogo nie ma. Aha. Kurde. Na drugi. To tylko jedna osoba. Pyk. Żeby mnie tylko nie zauważył. No Boże, ja jestem inteligentny. Po prostu. Wystawić się mogę. No. No staw to. No. No co jest? Please. No. O. Ale is. Is. A ja nie wiem, czy ktoś będzie w domu. Poczekamy sobie. Ty, ja myślałem, że ktoś tu jest. Serio, widzowie, ja myślałem. Dobra. Idziemy na dół. Proszę. Nie ma go. Kurde. Teraz wychodzić trzeba. Nikogo nie ma w tych domach. To jest. I czemu tak tu się stawia Polacy? Kurde. Jak to stąd wyjdziemy? O, pyk. A, dobra. Zrobimy tak. Idziemy do kolejnego domu, jakim jest Nadusia. Nadusia. To Polak. Ty. Twarde. Idziemy. On tu, ona tu jest. Nie, tak.
Dobra, Nadusia. Cicho bądź. Nadusia, nic nie mów. Mamie. Kurde. Czy ktoś tu jest? Ona poszła tam. Ona poszła tam. Ona poszła tam. I uciekam! <laughs> Ale to jak to zrobiliśmy? Ja nie mogę, idziemy tędy. Kurde. Nadusia, czemu? Nadusia! Jakaś Nadusia, co? Ona gra. I? No nie ma szans. Drzwiami lepiej. Idź tu. Stawiacie. No i super. Sześć źle postawiłem. O, ktoś tu pisze po polsku może. Nie! Kurde. Proszę, chcę tu postawić. O, taki krawędź. O! Ej! Ej, mam inny sposób. Widzowie, zobacz. Bo jak weźmiecie worek i tak będziecie robić, to chyba... To jak to oni robią? Co dostałem się, widzowie? To jest, to jest wszystko nagrane. Jak ja się tu dostałem. Ale nikogo nie ma w domu, no. Co tu się dzieje? Olka. Trzy Olka. Ma nazwane i uciekamy. Dobra. Chcę widzieć. Co tu jest? Hehehe. Przecież otwarte jest. Ja uciekam. E, dobra. Jest! Obudziła się. Obudziła się. Teraz trzeba tu zejść. A ja nie mogę. I tu tak. O, szybko zrobimy.
Kurwa. Ja nie mogę. Jakie to jest dziwne. Ja tam boby stawiam. Im ciągle. Z tym kaktusem. Dobra. Ja sobie to tak. Dobra, uciekam z tego domu. No i nie da się, no! No daj, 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 daj się dostać, please. No nie da się pomocy. I zobacz. No nie. Szkoda. O, Bernardo. Ej. Bernardo. Bernardo. I Kasia. Może być fajnie. Kurde. To lepszy ten sposób już. Bo po prostu się nie da z tym. O! Wow! Udało się. Powoli. Sprawdzić, gdzie ona jest. Nie wiem, gdzie ona jest. Ona tu niej nie ma. Tu też. Gdzie on, to ona? Nie. Gdzie ona jest? Nie. Aha, fajnie. Stworzyła garaż. A ja musiałem tym iść. Super. Bardzo jestem inteligentny. Po prostu brak słów. Idziemy do Bernardo. Zobaczmy. Ej, otwarte, fajnie. Lecimy do domu. Nie da się.
Z tego. Ej, ukradnijmy je ra jeden raz safe, widzowie, bo dawno tego nie robiłem. Bardzo dawno nie robiłem, żeby ukradać safe w domach. Nie ukradajmy. Safe. Ty, widzowie, gdzie on ten safe ma? Ej, bardzo trudno go znaleźć, tego safe. Trudno ten safe. Nie widać go wcale. O co chodzi? O co chodzi? O co chodzi? Czemu? Czemu nie? Nie ma sejfu? Sejfu nie ma w tym domu. Taki bogacz, a nie ma sejfu? Serio? On sejfu nie ma. Podjechał tu. Ale przypał. Chowajmy się tu. Usiądź. Usiądźmy tu. To jakby co, to nie ja. To nie ja. Wcale nie ja. Ten skin źle wygląda. On nie ma, widzowie, sejfu. Ej, co? Jo, ale blisko był. Jo. Co to było? Ja nie mogę. Plan, wychodzimy z tego domu. Po prostu on nie ma sejfu. Kurde, on tu idzie. Dobra, wychodzimy. Ja leton. No, dobra, idziemy szybko. Szybko idziemy tutaj. Szybko. Otwarte? Nie, zamknięte, fajnie. Czy on może za mną nie chodzić? Idziemy do kolejnego domu. Kim jest? O, tutaj jest. Ona jest w środku, normalnie, ona jest w środku. Kradamy się?
Boże święty. A tak prosto? Nie. Jezu święty, ale mnie nakryło, widzowie. Widzowie! Co się tu stało? To było straszne. Uciekamy stąd, bo ona mnie zbanuje na sto procent. Nawet nie ma co gadać, bo po prostu mnie zbanuje. A jakby nie chcemy tego, nie? Więc mam taki plan, że my wchodzimy do jej domu. Kurde! Idziemy się schować. Tutaj. Ale to jest dobre miejsce, ale to mi się podoba. I tam stawiamy bombkę. Ja się już tu dostałem. Ja się już tu dostałem, gościu. Tego nie widzi. Co ona tam stoi? You can you touch me off the balcony? Nie wiem, co ona gada, nie umiem Anglika. Ale chociaż to postawmy, żeby ją zaskoczyć. Ej no! Będziemy tak już straszyć. Szkoda, że nie ma polskiego serwera, bo się by przydał. Ale dobra, i tak dobrze jest. No i co teraz zrobisz, panie? No i co teraz zrobisz? Ja nie wiem, co ona zrobi. Ona... Co jest grane? Już się tu dostałem.
O kurde, ona mnie nakryła! No! Boże. No aha. Dobra. Wychodzimy. O, ktoś zespamił sobie tam. Dobra, jak rozumiem, muszę uciekać. Dobra. Widzowie, y, to już by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Y, Do widzenia, papatki, widzowie.